Witajcie, kochane. Jestem na wakacjach tygodniowych na Mazurach. Na razie relaksuję się, odpoczywam, ale niestety układam też plan odchudzający. Dlatego, że jak widzicie, wszystkie moje starania, czyli Ozempic, Saxenda, tak jakby poszły na marne, gdyż no, wrócił efekt jojo. Może gdybym brała dłużej, to te wszystkie suplementy, na pewno by tak nie było. Natomiast y, zaprzestałam z jednego powodu, że jest brak zarówno Saxendy, jak i Ozempicu w sklepach, nawet dla osób z cukrzycą, którzy bardziej tego potrzebują. Więc bądźmy hello ludźmi. I musimy w tym momencie pomyśleć o tych, którzy bardziej potrzebują i odstąpić. Więc ja no, postanowiłam y, odchudzać się naturalnie, dieta keto, różne mieszane diety, no i oczywiście sport. Trzymajcie za mnie kciuki <laughs> mocno. Sama się śmieję, co z tego wyjdzie, bo na razie to wyszedł mi piękny efekt jojo na wakacje, a każda chce być właśnie piękna, szczupła na wakacje. No i myślę, że mezoterapię igłową, czyli mezolizę rozpuszczającą tłuszczyk też sobie zrobię, chociaż to już nie daje takich efektów. Najważniejsze efekty to są dieta i ruch. Właśnie dieta zbilansowana, zero cukru, zero węglowodanów i ruch. I wtedy osiągniemy, mam nadzieję, szybkie efekty. Ja Wam pokazuję się przed. Nawet mogę Wam zademonstrować, dziewczyny, chociaż może <laughs> czary mary czaruje rzeczywistość. Zamknijcie oczy, żebyście nie widziały mojego brzucha. Ale chcę po prostu Wam pokazać efekty przed, bo od poniedziałku zaczynam znowu ćwiczenia i dietę. Więc o, to jest tak, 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 tak. To jest mój brzuszek. Widać z tej strony, z przodu, z każdej strony. Waga teraz oscyluje między sześćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt siedem, koleżanki kochane. Także będę się starała pokazywać Wam te efekty. Niestety nie mam tutaj pomiarów, no ale brzuszek jest słusznej wielkości. Pomimo że nogi nie są jeszcze takie grube, nogi są jeszcze w miarę szczupłe, no ale brzuszek jest już do niczego, do, konieczne, do koniecznego spalania. Także efekty, jak będę biegała, jak będę ćwiczyła, dla zainteresowanych osób, kochanych, dla tych, które mnie subskrybują, nie subskrybują, będzie można sobie oglądać moje poczynania. Ale kochane, trzymajcie za mnie kciuki za to. Również będzie i dla Was fajna nagroda. Pa, pa!